Wysyłać? Można. Tylko że od razu mówię, że już dzisiaj nie dam rady obejrzeć, dopiero jutro mógłbym, jakbyś chciał. Tak zwany impostor. No impostor. Jakie masz działo, to mnie interesuje. Jakie masz działo? Małe? Nie, to długie. Okej. 88. Na tym pojeździe są dwa działa. Jest działo 75 mm, które jest szybkostrzelne i tak dalej. Jest drugie 88 mm, które bije za więcej, ale wiadomo, ma już parę wad. Gorszą celność, ma także dłuższe przodowanie. Tylko ja trafiam na chłopów, co mnie trafiają w garnek przez pół mapy. No, tutaj widz trafia właśnie w garnek Tigera, co nie jest takie proste. <laughs> Niezła akcja. Wiesz, no... Musisz zrozumieć o tym, zrozumieć fakt, że tak naprawdę to, że widzimy jakąś tam fajną bitwę, no to to jest na 1000 bitew, nie wiem, 10, tak, takich możliwych. Więc nie ma co się nad tym zastanawiać, no. Zobacz, ilu graczy gra w WOTA, ile jest rozgrywanych dziennie bitew. No muszą być jakieś wyciągi, jakieś fajne bitwy. Co nie zmienia faktu, że no zazwyczaj nie ma takich akcji, żeby szarfotur się taranował, mógł ci dać gąskę, znaczy tamtemu widzowi dać gąskę i byłoby pograne, dałby klipa w bok i by koniec był. Także no wiadomo, no tak to wygląda, no niestety. Rzadko jest taka sytuacja, żeby robić takie wyciągi, ale to jest po prostu normalne, że one się zdarzają, bo jest bardzo dużo bitew, bardzo dużo graczy. Panie Skorpion 391, bardzo dziękuję za subskrypcję z Prime'em, piąteczka. Bardzo ci, panie Skorpion, dziękuję. Jestem. W bitwie kondycyjnie nie domagałem, dochodzę do siebie po poważnej operacji kręgosłupa. Rozumiem. No i dlatego właśnie nie można graczy hejtować, bo każdy ma swoje tam sytuacje, problemy zdrowotne mogą być jakieś, ktoś, nie wiem, sobie rękę złamie, gra jedną ręką wota, bo coś tam się wydarzyło z zdrówkiem. No to są takie sytuacje. Ja to rozumiem. Zaproponowałem tylko pewne rozwiązanie w przyszłości, jak lepiej rozgrywać tą mapę taktycznie, żeby mieć większy procent zwycięstwa, ale w pełni to rozumiem, szanuję, że są pewne tam niedogodności, a i tak uważam, że jak na grę sam napisałeś w takim trudniejszym stanie, zachowałeś się bardzo fajnie i tutaj wygrałeś umysłem, więc szacun dla ciebie po prostu. Szacuneczek. Cześć Fechy 1234. Kamil Niszczuk. Ja dzisiaj dostałem słuchawki. Jakie słuchawki? Jakie słuchawki, ziom? Baza, baza, baza. Zdecydowanie baza wygląda źle. Jak dla mnie powinieneś rozważyć powrót na bazę, bo jest tam IS i VZ44. No, wolisz w damage iść, rozumiem. Czyli liczysz, że kto inny zadba o zwycięstwo. No można to skrytykować. Na pewno są osoby wśród nas, które uznają to za złe zagranie. Historia pokaże, czy to było dobre, czy złe. Fałka groźniejsza w tej sytuacji. Dobrze, że ją zdjąłeś, była na ogryzku. No tutaj fajnie, że ci pomógł sojusznik. Niestety właśnie poległ. O, powiem tak, no wygląda to bardzo źle. Można kwestionować twoją decyzję o nie pojechaniu na własną bazę. Challenger po prawej. Nice. Gites. Nie wiem, czy nie powinieneś teraz pomóc sojusznikowi z AT8 i go objechać, póki IS jeszcze żyje. Bo jak IS zginie, to będzie nieciekawie. Na pewno mogę powiedzieć, że zachowałbym się inaczej w tej bitwie. Gdybym był tobą, ale no nie jestem. Może bym tą bitwę przegrał, może bym ją wygrał inaczej. Na pewno było tutaj kilka innych możliwych rozwiązań, które wymieniłem. Na pewno ten powrót na kapa, prawda?
No i zdjęto to 8. No spoko. Soul Eater właśnie zasponsorował kanał. Bardzo dziękuję, Soul Eater. Witam ciebie. Chłop dziwnie celuje. Widz Łukasz używa autoaima. Prawy przycisk myszy. Nie mierzy samemu, tylko wysługuje się tym autocelowaniem. No i teraz widzimy właśnie efekty. Pokarała Bozia. Bozia pokarała. Auto-aim, prawda? No, auto-aim. Mierzy przy ziemi w gąskę. I Babok powiedział: siema mordo! Siema mordo! Siema. Plus 72. Siema ziom. Na pewno, panie Łukaszu, możemy zwrócić uwagę na właśnie celowanie, żebyś troszeczkę bardziej odchodził od celowania automatycznego, bardziej samemu mierzył w trybie snajperskim, bo ty też używasz trybu zręcznościowego. Snajperski to jest ten pod shiftem jak coś. Tak jak na początku strzelałeś w Tigera w garnek. No i też, no mówię, analizuj takie sytuacje, żeby wracać na kapa, bo nie ma co wierzyć w sojuszników. No, zazwyczaj zawalą sprawę. No niestety bitwa no, skończy się dla nas już bez naszego udziału, bo Arta zginie od ISA 2, nas już nie ma, zginęliśmy. Także no, na takie coś warto zwrócić uwagę, żeby mówię, tego celowania było mniej. Zrobisz jak chcesz, ale ja mówię, auto-aima używam jak gram kołowcem, używam jak mierzę w kołowca, jak chcę w odpowiednie miejsce przymierzyć, czekam jak będzie jechał w jednej linii, ale tak to staram się nie używać, bo no to jest troll. To jest bardzo duży troll.